Nazywam się Mateusz Kunert, jestem wspólnikiem firmy Kunert Poladowo. Jesteśmy firmą rodzinną, na rynku od roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego. Nasza lokalizacja to Poladowo koło Śmigla, województwo wielkopolskie, powiat Kościan. Z marką Kubota współpracujemy od roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Wiążemy z tą współpracą duże nadzieje, ponieważ marka Kubota jest silną marką rozpoznawalną, z bardzo profesjonalnymi i ciekawymi rozwiązaniami technologicznymi. W stosunku do naszych wcześniejszych dostawców tutaj mamy nadzieję, że tak solidny i rozpoznawalny partner na całym świecie pozwoli nam również się rozwinąć. Ciągniki marki Kubota charakteryzują się bardzo dobrą, wręcz legendarną japońską jakością. Oprócz tego klienci, użytkownicy doceniają niskie zużycie paliwa oraz szereg innowacyjnych rozwiązań technologicznych, które są wymagane wręcz w dzisiejszym nowoczesnym rolnictwie. Oprócz marki Kubota posiadamy w swojej ofercie różne maszyny towarzyszące, w szczególności sprzęt zielonkowy, kosiarki, zgrabiarki, przetrząsacze, przyczepy zbierające, prasy, jak również maszyny uprawowe, ładowarki teleskopowe, przyczepy rolnicze, wozy asenizacyjne, praktycznie wszystkie maszyny, jakie są potrzebne w gospodarstwie rolnym. Od samego początku naszej działalności mocno stawialiśmy na serwis, na obsługę serwisową, ponieważ jest ona niezwykle ważna dla um, ciągłości pracy w, w gospodarstwie. Posiadamy mocno rozwinięty dział serwisu, wielu mechaników, e, auta serwisowe, którymi jesteśmy w stanie dojechać na miejsce awarii do klienta. E, Naszych klientów zachęcamy do korzystania z profesjonalnego serwisu, ponieważ pozwala on utrzymać sprzęt w odpowiedniej kondycji. Możemy rozwiązać każdy problem, ponieważ dysponujemy odpowiednimi narzędziami, programami diagnostycznymi czy urządzeniami od naszych dostawców, które pozwalają zdiagnozować każdą usterkę. Myślę, że jako nieliczni na rynku również w swojej ofercie posiadamy warsztat, który zajmuje się naprawami głównymi silników, czyli takie naprawy jak szlify głowic, wałów, korbowodów. Posiadamy specjalistyczne maszyny, które umożliwiają wykonanie tego typu napraw zarówno na nasze potrzeby własne, jak i wykonujemy również zlecenia zewnętrzne przez firmy, które nam tego typu pracę zlecają.
Posiadamy również w swojej ofercie bardzo dobrze zaopatrzony magazyn części zamiennych, także jesteśmy w stanie dostarczyć niezbędną część naszemu klientowi. Kładziemy duży nacisk na sprzedaż części oryginalnych, ponieważ one są gwarantem bezawaryjnej pracy maszyny rolniczej. Bardzo ważnym narzędziem w sprzedaży ciągników marki Kubota jest system finansowania fabrycznego Kubota Finance, który jest jednym z najlepszych, jeżeli nie najlepszym finansowaniem fabrycznym dostępnym na rynku, ponieważ gwarantuje on prawdziwe zero procent dla klienta końcowego. Także możemy się pochwalić dobrymi wynikami sprzedaży ciągników rolniczych marki Kubota. Mamy nadzieję, że współpraca z marką Kubota będzie współpracą na lata, ponieważ wiążemy z marką Kubota długą przyszłość.